A my po wstępnym rozeznaniu idziemy zobaczyć parcele, jak wyglądają.
Tak to wygląda. Zaraz będziemy się rozkładać. Teraz będziemy parkować drugi zestaw, drugą przyczepę.
Sanitariaty są, tak jak widzieliście. Jeżeli ktoś ma ochotę, to może sobie zagrać w mini golfa. Tak się tutaj nam pięknie prezentuje. Mamy pełno basenów. Zaraz się przejdziemy, zobaczymy, jak to dalej wygląda. A my po wstępnym rozeznaniu idziemy zobaczyć parcele, jak wyglądają. Znają życie, to standardowe weźmiemy. Tutaj jest ta dyskoteka. Tutaj macie dyskotekę. Night club. Place zabaw. Wszystko tutaj jest. No, ale tamtemu to się nudzi już z gabarytami. To tamto już własnego facet ma. Przepotężny, przepotężny kamper. No to tak, parcela została już wybrana i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Bo mamy do dyspozycji parcelę dwa tysiące dwadzieścia cztery i sześć, bądź po drugiej stronie piętnaście i trzynaście. Zobaczymy, które są wolne i jak to wszystko wyjdzie. A my wjeżdżamy na parcelę, już jesteśmy po zameldowaniu się. Meldunek wyszedł nawet sprawnie, to wszystko poszło. Wzięliśmy inną parcelę niż docelowo myśleliśmy. I będziemy się lokalizować na tym miejscu. Zobaczymy, jedziemy. Dobra, Marcin przyjechał.
Dobra, jedziemy pomalutku. Dobra, o, jesteśmy już ustawieni na swoim miejscu docelowym. Tak to wygląda. Zaraz będziemy się rozkładać. Teraz będziemy parkować drugi zestaw, drugą przyczepę.
No i się zadomowiliśmy. Tak tu stoimy. Tu jest Marcin z Edytką i z dziewczynkami stoi. A my po drugiej stronie w ten sposób jesteśmy zadomowieni. Kemping Bi Village, jeden z fajniejszych, już byliśmy na nim. Dlatego tutaj wróciliśmy, bo naprawdę to, co on tutaj oferuje, to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo fajnych atrakcji. I to nie jest prawda, że brak miejsc. Miejsca są. Więc zapraszam. No i tak, tutaj mamy pierwszy sanitariat. Ten, z którego my będziemy korzystać. Jak on wygląda, to zaraz się dowiecie. Miejsce, w którym myśmy byli za pierwszym razem, to jest tutaj ten kamperek. Patrzcie, jak to się prezentuje pięknie. Alejki są zadbane. Kwiatki, no wiadomo, kwiatki się będą sypały. Świetnie. Tam jest olbrzymi teren, olbrzymi teren to jest. O, patrzcie, niewiadów. <laughs> Też takie rarytasy tu są. Fajna niewiadówka, nie? Piękna, piękna. A my idziemy zobaczyć, jak sanitariaty wyglądają. Tak się tutaj to prezentuje. Prysznice bardzo, bardzo schludne. Część toaletowa. Sanitariaty są, tak jak widzieliście, pobieżnie. Czyste, schludne. Jedziemy zobaczyć, się przejechać po kampingu Bi Village rowerkami. Tam się gdzieś młody skrada i będzie startować zaraz. <laughs> Jeżeli ktoś ma ochotę, to może sobie zagrać w minigolfa. Tak się tutaj nam pięknie prezentuje. Dosyć sporo ciekawe miejsce do gry w minigolfa. Jak najbardziej dla dzieci w stu procentach fajna zabawa. Jakieś mamy tam mosty, nie mosty, przewężenia, ośmiornice. No, prezentuje się to świetnie. Parkour jak najbardziej dla dzieci do gry w kosza i nie tylko. Tam pani widać, że bardzo ładnie o niego dba, czysty jest. Mamy również trzy rodzaje basenów, z czego jeden jest basen zamknięty. Różnego rodzaju gry, place zabaw, park linowy pośród drzew. Patrzymy, zobaczymy, jak tutaj cenowo to wygląda.
pięćset metrów, dziesięć metrów, dwanaście, trzy metry. dwanaście metrów to jest chyba tamten u góry, nie? Cenowo mamy za minuty, czyli dwadzieścia euro sześćdziesiąt minut, dwadzieścia pięć euro dziewięćdziesiąt minut i dwadzieścia osiem euro sto dwadzieścia minut. Mamy na czas, a nie na ilość przejścia, więc nie jesteśmy tutaj w tym momencie ograniczeni w jakikolwiek sposób. Parkour bogaty, ciekawy.
A będą...
Tamten to jest dwunastometrowy zjazd to nad nami, czyli skacze z dwunastu metrów, lecisz prosto w dół na tą tutaj zieloną. Chciałbyś zjecha-, skoczyć?
Nie. Nie.
Czemu nie?
Zjechać wolę.
<laughs> Zjechać woli.
A, a
Zjechać to masz tamten pięćset metrów.
Komu?
Ściana spinaczkowa. Ile ta ściana? osiem, nie, dziesięć metrów.
Dziesięć. Dziesięć.
dziesięć metrów ściana spinaczkowa. Dasz radę?
Tak, tak, tak. Tak, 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 tak.
Dasz? No to będziemy próbować potem. Tutaj mamy dla najmłodszych. Zobacz, Kasper. Dla najmłodszych, jakby chcieli się pobawić, powygłupiać. Z całego parku linowego mamy boiska, zarówno jak boiska do gry w piłkę, jak i do kosza, do tenisa również tam się znajdują i nie tylko do tenisa, do kosza. Pięknie to wygląda. Koło boiska do kosza, do piłki również mamy boisko do siatki plażowej. W sumie mamy ich dwa. Baseny dla najmłodszych wyglądają w ten sposób. Mamy dużą jakąś łódkę i nie tylko. Baseny z wodą ciepłą. Baseny są czynne. Teraz mamy w tym momencie porę obiadową. Kasper! Jak te baseny są czynne?
Co?
Baseny jak są czynne?
E, od dziewiątej do trzynastej i od piętnastej do dwudziestej.
Kamping nam oferuje bardzo dużo domków. Jest ponad trzy tysiące parcel do wyboru. Domki mamy mobilne. Tutaj mamy jakieś domki z atrakcjami pod tytułem można wykupić sobie wycieczkę, nie wycieczkę. Mamy w czterech językach wszystko. Kamping nam prezentuje dosyć zróżnicowany sposób od-, odpoczynku. Tam mamy supermarket za tymi krzaczkami. Też jest, tam się znajduje dyskoteka.
A my sobie, tu jest wolna parcela, więc sobie pozwolimy tędy przejechać. I mamy taki tutaj market z barem, z restauracją, ze wszystkim. My się przejedziemy teraz główną alejką, czyli tą tu, która się tu znajduje. Zobaczycie, jak główna alejka wygląda. Do dyspozycji również macie na kampingu takie piękne domki. Tutaj mamy główną alejkę, a my pojedziemy wśród domków. Te baseny się znajdują w domkach, tak? Pomiędzy. No, bo są trzy tutaj na kampingu Bi Village są trzy baseny. Jesteśmy przy drugim basenie. On jest widocznie chwilowo zamknięty, tam pracownik czyści go. A my idziemy zobaczyć, jak on wygląda. Bo basen sam w sobie wygląda zacnie. Widać, kamping dba o baseny. Tutaj pan właśnie ten basen sprząta, czyści. Wśród domków znajduje się trzeci basen. Ten basen wygląda w ten sposób. Również mamy tutaj zjeżdżalnię. To są baseny trochę głębsze, mniej atrakcji jest dla dzieci. Tak jak to jest widoczne. Ale ten basen jest czynny. Piękna plaża, piękne morze. Takie cuda tutaj. Wiatr wieje od strony morza. Niesamowity parkour. Ale ludzi potęga. Na chwilę obecną, jeżeli chcecie wejść na kamping, potrzebujecie taką bransoletkę, bo jak nigdy nie patrzeć, wszystko jest zamykane. Odbijamy się i dopiero wchodzimy. Z tego, co sobie kojarzę, to na kampingu Bi Village jest bardzo fantastyczna restauracja, gdzie można sobie spędzić super czas. Znajdujemy się obecnie przy bramie wjazdowej. Wiatrzysko trochę wieje, więc nie wiem, jak tam będzie z dźwiękiem. I zobaczymy, ile, ile nam potrzeba i ile zajmie nam tego wszystkiego czasu, ile metrów, ile kilometrów objechanie całego kampingu dookoła. Na chwilę obecną ile mamy? Tak jest tutaj na liczniku, nie wiem, czy będzie to pokazane. Może coś będzie widoczne, może nie. W każdym razie mamy trzy tysiące siedemset osiemdziesiąt siedem kilometrów i sześćset metrów. Jedziemy. No to tak, park linowy minęliśmy, jedziemy koło kortów. Zobacz, no patrząc, to kamping jest olbrzymi. Zobaczcie, tutaj morze wpływa w taką rzeczkę, się przeradza. No, kamping, kamping jest olbrzymi. Ścieżka się nam chyba już kończy tutaj. Tam mam jakieś podesty. Musimy tutaj już jechać. Każdy kemping, każda budka, domek mają własną o, butlę gazową z podłączeniem. Pojedziemy tędy. Tutaj raczej nic nie będzie.
Tak to wygląda. One są delikatnie tak jakby pod kątem, ale świetnie wyglądają. Fajnie mieć taki domek. Chyba powoli już się zbliżamy. Na chwilę obecną mamy przejechane trzy tysiące siedemset dziewięćdziesiąt i pół kilometra. Zobaczymy, jak dojedziemy do końca, ile to będzie. Domki, które tutaj są za mną, to jakby nie patrzeć, to są domki z własnym dyszlem, z własną ramą, czyli w każdym razie, w każdym momencie można je wziąć i przetransportować w, przeciw-, w dowolne miejsce, więc dlatego to się nazywa domek mobilny. Prawdopodobnie tamte wcześniejsze trzy domki to są domki remontowane, które są na podmianę tych domków, jakby coś się tam działo, stąd stoją na uboczu, a my jesteśmy już na miejscu. Ile nam to zajęło? Właśnie mamy dziewięćdziesiąt przecinek siedem kilometra, czyli kamping, objechanie kampingu dookoła to jest niemalże trzy kilometry cała droga. Ile to zajmuje? No na pewno trzeba rowerem liczyć pół godziny. A my idziemy na basen, zobaczymy, jak wyglądają sprawy z basenami, bo jakby nie patrzeć, go od godziny trzynastej do godziny piętnastej baseny są zamknięte, więc w tym momencie już jak najbardziej muzyka jest słyszalna, no i zabawa idzie pełną parą. Patrzcie, jak jest równane pole golfowe. Grabione, dosypywany jest żwir. Samo wejście na basen nie wymaga jakichś opasek, nie opasek. Po prostu wchodzimy. Tak jest to widoczne tutaj na basenie tym pierwszym, którym wcześniej pokazywałem. Ludzi niemiara. Mamy pełno basenów. Zaraz się przejdziemy, zobaczymy, jak to dalej wygląda. Ile ludzi, ludzi po prostu multum tutaj jest. I tam mamy strefę dla dzieci. W tej części pierwszej mamy taki brodzik. Kamping z atrakcjami dla dzieci naprawdę, naprawdę jest bogato oblegany. Pięknie to wygląda. Natryski, nie natryski. Każdy może tutaj spędzić czas. Obejdźmy to dookoła, zobaczmy, jak to wygląda. Oczywiście pan na górze pilnuje. Mamy zjeżdżalnie, niezjeżdżalne i magiczne drewniane wiadro. I, i lecimy, mamy skok, ciach! Jest, pierwszy skok, <laughs> udany. Co się I tak wyglądają baseny. Basen, jeden z trzech basenów na, kamp na kampingu Bi Village. Właśnie w ten sposób marzyciele spędzają czas. Jeżeli chcecie zobaczyć, co tutaj więcej słychać, subskrybujcie nas. Marzyciele idą cały czas do przodu. My tutaj stacjonujemy niedaleko basenów. Jedna ekipka, druga ekipka marzycieli. I tak się bawimy. Szukamy naszego dzieciaka. Baseny są zaprezentowane. My na dzień dzisiejszy, na chwilę obecną zamykamy tą część zabawy. Baseny są przedstawione. Idziemy właśnie spędzić czas rodzinnie.
Good luck, little when I shake hands with you.
Wieczorne życie na kampingu Bi Village tętni życiem. Dużo tu się dzieje. Każdy ma coś dla siebie, bo zarówno jak i za mną tam się odbywają zabawy, atrakcje dla dzieci, to w tym momencie się odbywa przedstawienie Marilyn.
This tradition is our mission and more. There's so much to do. Culture on the That's all you need. We share.
A big applause for Animation Team twenty twenty-five. Okay, now please, animators from the mini musical, put all the
Życie rodzinne na kampingu Bi Village. W ten sposób się odbywa tutaj. Tam mają piłkę, siatkę.
I just
To też musi być.
Maro, Maro, Marice, oh, Maro, Maro, Marice, Maro, Marice, duszo moja i serce, Maro, Maro,
Drzewa, patrzcie, jak się układają. Wszystkie idą w stronę morza. Jakby nie patrzeć.
Wieczorny spacer. Oczywiście godzina druga w nocy w tym momencie jest. Muzyka w oddali jak najbardziej jeszcze dają czadu, a my sobie wracamy na kemping nasz.